Cóż, ta rozmowa zmierza donikąd. Panowie, zakończmy to.
Wrogowie!
No i super. Dobra, pierwszą rzeczą, którą będzie trzeba zrobić, bo jest tu jeden gość, który jest niebezpieczny, to jest ten właśnie z młotem. Pamiętam tą walkę, więc tak. Co ty możesz zrobić? Ty nic na razie nie możesz zrobić. Możesz tak, moment. Co ono ma? Klątwę podatności, grozę. Groza, co dawała groza? <clears throat> Mag zmusza cel, by znieruchomiał, a przerażenie jeśli wykona... A, znieruchomiał, okej. Uderzenie umysłu na razie się nie przyda. Chciałbym, żebyś rzuciła klątwę podatności na tego bandytę. Alisterze z kolei zajmij się tym gościem też. Albo nie, zajmij się tym gościem. Fajnie, Claire. Pies też się zajmie tym gościem. Nie, pies się zajmie tym gościem. Ale przy okazji zrobimy przeraźliwe wycie, żeby ich ogłuszyć. A ty się zajmij tym i użyj ciosu rękojeścią. Albo nie, jeszcze nie. Może najpierw... No zobaczymy, jak to się potoczy, wiecie? Będzie mocarny cios, będzie lepszy.
Dwa razy nie trzeba mi tego powtarzać.
No. To już jest klątwa podatności, to teraz użyj błyskawicy na nim. Ty z kolei użyj warkot, już użyłeś, super. <clears throat> Aha.
Potrzebujesz pomocy?
I przewróć go od razu. Claire, jak sobie radzisz? To radzisz sobie całkiem nieźle. To w takim razie walczymy dalej. I może od razu uścisk zimy na tego dużego gościa, żeby było miło. Rozbicie. Super. Pies ma atakować tu, a Alister z kolei... Albo nie, Morrigan niech się nim zajmie, będzie lepsze. Grozy niech ma rzucić. Ta. <clears throat> Błyskawica na bandytę z kuszą. I od razu uścisk zimy. No i atakuj go dalej spokojnie. Super. Teraz cios rękojeść. Nie, rozbicie broni lepiej.
A Alistair co używasz? <clears throat> Alistair nic nie używa, więc może uderzenie tarczą? Pies coś ma? Nie, pies nic nie ma. To w takim razie... Ty Morrigan znowu użyj oszołomienia. Będzie lepsze. No i super.
W porządku, poddajemy się. Próbowaliśmy tylko jakoś sobie radzić, zanim dopadną nas wszystkich mroczne pomioty.
Jakoś sobie radzić, jesteś przestępcą przecież.
Tak, jestem przestępcą, przyznaję i przepraszam.
A więc zacznij uciekać, nie wracaj, oddaj wszystko, co ukradłeś. No, to będzie najlepsze.
Tak, oczywiście. Zebrane przez nas monety są tutaj. Nieco ponad 100 srebrników.
No, czyli dostaliśmy jedną złotą monetę.
Reszta znajduje się w kufrach.
Fajnie.
Przysięgam.
Więc zacznij uciekać i nie wracaj. To co? Zabijamy go, czy nie? Pójdziesz ze mną.
Żartujesz, prawda? Nie nadaje się na żołnierza.
W takim razie zginiesz, twój wybór.
Nie poddam się bez walki!
No jeszcze odporny jest cwaniak.
Wydaje mi się, że dobrze nam razem idzie.
No i super. Dobra. A innych też udało się pozabijać, więc zdobyliśmy troszkę fantów. Więc tak, tutaj mam templariusza martwego.
Dobrze.
Tak, mamy medalik, który jest potrzebny do questu i notatkę. Notatkę przeczytamy od razu. Nic ciekawego, no weźmiemy to. I ktoś w tym mieście będzie tym zainteresowany. To jest jeden z questów. Więc tak, poborca. Tutaj znowu weźmiemy trochę rzeczy fantów i tu są te skrzynie, o których mówił gość.
Oczywiście.
Tak, słaby układ medyczny, super. Wyzwalacz pułapki, ogniste strzały też się przydadzą. <clears throat> No. I to jest loteria.
No i jesteśmy. Lothering. Widok jak z obrazka.
A, czyli w końcu zdecydowałeś się ponownie do nas dołączyć.
Od razu widać, kto się obijał w walce, prawda? <laughs>
Rzucenie się z rozpaczy na własne ostrze okazało się zbyt trudne.
Czy moje zdenerwowanie tak trudno zrozumieć? Nigdy nie straciłaś kogoś ważnego? Co byś zrobiła, gdyby umarła twoja matka?
Zanim przestałabym się śmiać, czy potem?
No dobra, przerażające.
No, ona jest dziwna.
Zapomnij, że pytałem.
O czym chciałeś porozmawiać? Do rzeczy.
Tak czy owak, pomyślałem, że najpierw powinniśmy porozmawiać o tym, dokąd zamierzamy się udać.
Powinniśmy chyba skorzystać z tych traktatów.
Zgadzam się. Przejrzałaś je?
Tak, powiedzmy, że przejrzeliśmy. Mamy tak, traktaty mamy do elfów, krasnoludów, ludzi i kogo tam jeszcze mamy? Magów, tak jest, maginów. Traktaty te zobowiązują, no,
Mamy dokumenty dla trzech głównych grup. Elfów z Dali, krasnoludów z Orzammaru oraz dla kręgu maginów. Uważam też, że najlepiej będzie, jak poprosimy o pomoc Arla Emona. Może powinniśmy odwiedzić go w pierwszej kolejności.
można się skontaktować z szarymi strażnikami. Co zdaniem powinniśmy zrobić Morrigan?
Ruszyć bezpośrednio za wrogiem. Odszukać Logena i zabić go. Wtedy będzie można spokojnie załatwić tę sprawę z traktatami.
Tak, na pewno się tego nie spodziewa. Wcale nie ma przewagi doświadczenia i armii na swoich usługach.
Zapytano mnie o zdanie, więc je wyraziłam. Jeżeli chcesz wymyślać powody, dla których czegoś nie da się zrealizować, będziemy tu stać, aż dopadną nas pomioty.
Jestem gotowa do drogi, więc musimy ich odszukać. Może chcę skontaktować z szarymi strażnikami. Dlaczego zostawisz? Dobra, jestem gotowa do drogi.
Dobrze. Ruszymy do wioski, gdy tylko będziesz gotowa.
No, jeszcze się nie zdecydowałem, gdzie najpierw ruszymy, choć skłaniam się ku krasnoludom. Mają ciekawą fabułę w swoim akcie, ale głupie są też elfy. Dobra, idziemy dalej. Tu pozwiedzamy Lothering, tylko najpierw pozbieramy wszystko, co jest w okolicy. O, kurczak! Kurczak, chiński kurczak. Mogę kurczaka? Nie, nie mogę kurczaka. Dobra, elfi korzeń.
Jak sobie życzysz.
Uchodźca, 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 ale tu jest parę skrzyń.
Przestań się na mnie gapić, kundlu.
Zawsze jakieś pierdółki znajdziemy. Elfi korzeń.
Nie mam nic dla ciebie.
Zrobione.
Ćwiekowana zbroja na przykład się znajdzie. O, jeszcze tutaj jeszcze.
Czemu się ciągle na mnie gapisz, ty zawszona bestio? Nie masz za grosz wyczucia chwili.
Zawszona bestia. No, idziemy dalej.
Lubię towarzystwo dzikich istot, a nie cuchnących, udomowionych wilków. Jak grochem o ścianę. Szału można dostać!
<laughs> Morrigan nie lubi psa. Naszego Vexa. <laughs> Oni w ogóle się będą kłócić cały czas Morrigan z Alistairem.
Ty tam, jeśli szukasz schronienia, idź dalej, jeśli możesz. Lothering już przepadło.
Co masz na myśli? Dobra, dobra, mniejsza z tym. Będę chodzić gdzie zechcę.
Z bandytami za wioską.
Zawsze znajdą się łotry, które będą żerować na nieszczęśnikach. Od 2 dni napływa do nas fala uchodźców z południa. Kaplica i karczma pękają w szwach. Brakuje pożywienia, a my, templariusze, z trudem utrzymujemy jako taki porządek. Gdzie indziej będzie ci lepiej, przyjaciółko.
Dziękuję za ostrzeżenie.
Powodzenia, dokądkolwiek się udajesz.
Dobra, nasza Klara została ostrzeżona. Ale nam to nie przeszkadza, ponieważ tu jest skrzynia. Nie. Bierzemy tą skrzynię. Kolba, nic ciekawego. I rumowisko. Też jest elfi korzeń. Drewniana skrzynia przy okazji. Z długim łukiem. Jeszcze jedna skrzyneczka. I słaby okład leczniczy. To się przyda na pewno. Dobra. Więc tak, tutaj jest taka fajna kłótnia.
Cofnijcie się! Za moje towary mam prawo żądać, ile zechcę.
Bogacisz się na ich nieszczęściu. Powinnam polecić templariuszom, by rozdali tym biedakom wszystko, co masz na swych wozach.
Nie śmiałabyś, niech tylko który zanadto zbliży się do moich towarów.
Miło widzieć, jak wszyscy współpracują w ciężkiej chwili. Dodaje mi to otuchy.
Hej, ty tam! Wygląda, że się nadasz. Chciałabyś odrobinę zarobić, pomagając nękanemu kupcowi?
No i tutaj mamy do wyboru albo opowiadamy się po stronie dobra, albo złego kupca. Tylko że jeśli opowiem się po stronie kapłanki, to zupełnie nie dostaniemy nic więcej poza lekkimi podziękowaniami, takimi z łaski jeszcze. Więc opowiemy się po stronie kupca. Czego miałabym ci pomóc? Pozbądź się ze swojej propozycji słowa odrobinę, a wtedy się zastanowię.
Haha, nie ja jeden mam tutaj nosa do interesu.